Cześć, fajnie, że jesteście. Zawsze w tego typu filmikach ludzie bardzo szybko otwierają drzwi i udają, że są zaskoczeni. Ja nie udaję, czekałam pod tymi drzwiami na Was, więc zapraszam Was do środka, do przestrzeni mojej i mojej siostry, czyli sióstr ADiHD. To mieszkanie to jest takie nasze studio, nasze biuro, nasza przestrzeń kreatywna, w której mam nadzieję powstanie wiele, wiele ciekawych rzeczy. Jesteśmy bardzo wdzięczne naszej architektce, że połączyła różne kolory, różne style w jedną spójną całość, która naprawdę bardzo, to bardzo fajnie wygląda.
No dzień dobry, w końcu są spóźnieni, ale są.
Co?
Czekaliśmy na was, kawa już zimna, nie wiem, czy ktoś chce kawę.
To ja wypiję.
Ja jestem oczywiście tą drugą siostrą, zawsze się śmieję, że mama na Ilonie poprzestała po prostu i są tylko dwie, bo bała się, co będzie dalej.
<laughs>
Słuchajcie, ja lecę pracować, ale widzimy się zaraz.
Tak, podejdź do nas koniecznie. Słuchajcie, to jest kredens, który totalnie kochamy w naszej przestrzeni, ponieważ tutaj ukrywamy miejsca, w których zazwyczaj jest największy bałagan, bo tutaj gdzieś jakieś mleko, tu jakieś łyżeczki, jakieś kubeczki, a my to zamykamy. I jest schludnie, elegancko. Zwróćcie proszę uwagę na kolor tego kredensu, bo ten granat jeszcze przejawia się w naszym mieszkaniu, w naszym biurze. Za chwileczkę to zobaczycie. Ale żeby lepiej przyjrzeć się kolorom, to wpuszczę tutaj troszeczkę światła dziennego, bo wtedy wszystko wygląda najlepiej. My postawiłyśmy u siebie na żaluzję, a skoro mowa o żaluzjach, to pokażemy Wam, jak to wszystko wyglądało na samym początku. Kochani, to jest autoryzowany przedstawiciel ANWIS, a do tego wszystkiego naprawdę fantastyczny, turboprofesjonalny człowiek wnętrza. Dzięki Ci za pomoc w tym wszystkim, dzięki Ci za taką szybką robotę i turboprofesjonalne doradztwo, naprawdę.
Powiedz nam, jak w ogóle trzeba zacząć? Chcę mieć żaluzję w domu. Jak wygląda proces? Kroki.
Coś przyniosłem.
Czekoladę?
O!
Pamiętacie to?
Ja to bardzo dobrze pamiętam, ja nie mogę tego zapomnieć, słuchaj. A chciałabym, mając tyle próbników, zdecydować się na jedno, to było trudne. Ale na szczęście ja miałam wsparcie architektki, która jakby za mnie też wiele wybrała. A jak ktoś nie ma, to wy doradzacie, pomagacie?
Nie każdy ma projekt wnętrza wykonany, tak jak było to u Was, więc bez problemu może liczyć na naszą pomoc.
Mhm.
Zawsze przyjeżdżając ze wzornikami doradzamy, pomagamy w doborze odpowiedniej osłony okiennej.
Mhm.
Ile wizyt potrzebujemy, żeby mieć takie piękne żaluzje czy zasłony w domu? Jak to wygląda?
Teoretycznie potrzebujemy dwie wizyty, czyli jedna pomiarowa, a druga wizyta to już jest montaż.
Bo ogólnie jakie są oprawy różne do okien? Co można zrobić jeszcze poza żaluzjami?
Rolety, żaluzje, plisy. Żaluzje występują oczywiście w różnych szerokościach.
Mhm.
25 mm, 50 mm.
Mhm.
Sterowanie żaluzjami może być manualne, można zrobić sterowanie elektryczne za pomocą pilota, a nawet za...
To ja z mojej perspektywy dodam, że do takich długich polecam sterowanie jednak z pilota, bo to jest jednak długi sznurek, więc jest kilka ruchów do wykonania. Przy krótkich oknach, tak jak mamy tam naprzeciwko, zaraz Wam pokażemy, to jest jeden ruch i jest wygodne, ręczne.
Dokładnie tak. Można również sobie sterować za pomocą aplikacji z telefonu.
O, to też jest fajne, bo wchodzimy do domu i już możemy sobie kliknąć w garażu, niech to się wszystko ładnie otworzy. Nawet można zrobić tak automatycznie, tak, prawda?
Że o jakiejś godzinie ci się otwiera i
Dokładnie tak.
Super.
Można programować godziny otwierania i zamykania się żaluzji również.
słońce cię budzi.
Dobra, jeżeli chodzi o żaluzje czy rolety, zawsze mylę.
Super.
Co my mamy? Żaluzje czy rolety?
To są żaluzje.
Żaluzje. To są też różne materiały. Może być bambus, może być drewno i grubości.
Dokładnie tak. Mogą być żaluzje bambusowe, mogą być żaluzje drewniane.
Mhm.
Wszystko to są produkty naturalne, jest to drewno egzotyczne. Występują dwie szerokości lamel, 2,5 cm, 5 cm. Żaluzje 2,5 cm raczej montujemy do skrzydła okiennego. Szersze 50 montujemy do ściany lub do sufitu, zakrywamy całą wnękę.
Możliwości mamy dużo, bo oczywiście oprócz kolorów lameli, a tego jest sporo, mamy też kolor tych tasiemek.
Tak jest. Drabinka w żaluzji, bo tak to się nazywa.
Mhm.
Drabinka może być sznurkowa, czyli taka cieniutka, mało widoczna, albo drabinka taśmowa, szersza, bardziej masywna.
Jakie są trendy, jakie są takie top 3 Anwis, jeżeli chodzi o sprzedaż, o kolory?
Generalnie tak, królują w sprzedaży ogólnie żaluzje 50 mm, czyli te szerokie,
Mhm.
Mhm.
drewniane, ale również aluminiowe. Kolorystyka raczej króluje w jasnych barwach, szarości, kremy,
Mhm.
Czyli takie neutralne,
jasne drewno.
No i to też chyba więcej
neutralne.
Dokładnie tak.
światła wtedy wnosi do mieszkania, nie?
Im ciemniejsza żaluzja, tym optycznie wpuszcza mniej światła do pomieszczenia i oczywiście bardziej na niej widać
Aha.
Słuchaj, masz ochotę na kawę i zobaczyć całą przestrzeń?
Oczywiście.
No to zapraszam.
Przeniosłyśmy się do naszego salonu. Oczywiście nadal jest z nami Adrian i tym razem nie porozmawiamy o żaluzjach, a o zasłonach i nie uwierzycie, Adrian znów coś przyniósł.
I nie jest to czekolada. Znów.
Co ty przyniosłeś? Wzorniki, których znowu jest tyle.
Wzorniki, oczywiście.
Tak jak żaluzje wybrałyśmy, będąc w takim totalnym pustostanie, tak jednak z zasłonami wolałyśmy poczekać, aż wejdzie tutaj pełne umeblowanie, żeby dobrać dobrze ten kolor, żeby dobrać dobrze materiał. Czy to każdy tak robi? Tak się powinno robić?
Dokładnie tak. Zasłony bardzo dobrze jest wybierać już na ostatnim etapie, kiedy mamy elementy, do których te zasłony będą dopasowane.
I też muszę powiedzieć, ty sam byłeś świadkiem tego wszystkiego, jesteś świadkiem tak naprawdę na co dzień tego, jak bardzo zasłony zmieniają przestrzeń. Mam wrażenie, że żaden mebel w moim mieszkaniu, żaden dywan ani wazonik nie wpłynął tak na przestrzeń jak zasłony.
Zasłony tak, robią efekt wow, zdecydowanie ocieplają pomieszczenie, dopełniają tą przestrzeń.
Tak, ale w takim razie mam do Ciebie pytanie, bo my już wiedziałyśmy wcześniej, że będziemy miały zasłony, więc mamy zrobione takie maskownice przysufitowe, które zasłaniają karnisze. A w takim razie jakie są inne metody jeszcze zawieszania zasłon? Jeżeli ktoś nie ma przystosowanego sufitu właśnie takimi maskownicami, jak może to dołożyć do swojego mieszkania, żeby to fajnie wyglądało?
Nie musimy mieć gotowej maskownicy, dlatego że jeżeli zasłonimy zasłonę, to ten karnisz jest w ogóle niewidoczny, ponieważ tkanina go zakrywa.
Mhm.
Tak, do samego sufitu dochodzi, nie jest tak ładnie splisowane.
Tak. I nie są to te perelowskie takie kółeczka czy żabki, które wstawią.
Jest to karnisz szynowy przykręcony do sufitu. Zasłony szyte są w systemie flex, mają regulację wysokości, co jest
Mhm.
Mhm.
dodatkowym plusem. Możemy sobie delikatnie zasłonę jeszcze opuścić lub podnieść.
Tak. Mhm.
I sposób montażu jest banalnie prosty.
Mamy tutaj kilkaset kolorów na pewno i myślę, że jest opcji jeszcze więcej. Jeżeli chciałabym teraz zamówić jakiś kolor, nie wiem, zwizualizować sobie, ja muszę przyjechać stacjonarnie do sklepu, jak to wygląda?
Wzorniki są dostępne do obejrzenia w autoryzowanych salonach sprzedaży firmy ANWIS oraz oczywiście można je zobaczyć w wersji online na stronie producenta.
Czy ja dobrze słyszałam, że macie też aplikację?
Oczywiście jest również aplikacja, która się nazywa ANWIS Home. Można ściągnąć sobie na telefon, zrobimy zdjęcie okna, wybieramy sobie daną osłonę, kolor i widzimy, jak to będzie wyglądało.
O, aż tak.
Taki edytor, domowy architekt.
Dokładnie tak. Taki domowy architekt, żeby sprawdzić, jak dana roleta czy żaluzja będzie wyglądała
Mhm.
Trochę Simsy, nie?
w naszym oknie.
Zmieniamy kolor na zimę. <laughs> Dobra, zrobimy to.
Ej, odpal tę apkę, zobaczymy, jak będą wyglądały inne kolory.
Bardzo Ci dziękujemy. Bardzo Ci dziękujemy, jesteś super.
Dzięki. I co, piona?
Dzięki.
Następnym razem czekoladę przynieś. <laughs>